Cześć, z tej strony Jakub Białek z portalu Weszło. Witajcie na znanetypy.pl. BRIGHTON Manchester United. Mecz, w którym faworyt jest oczywisty i wielu z Was widzi go pewnie w drużynie Manchesteru United. No i ciężko z tym polemizować. Natomiast musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy będzie to zwycięstwo lekkie, łatwe i przyjemne. Moim zdaniem nie, bo BRIGHTON to jest ekipa, która wciąż, no może nie ma noża na gardle, to byłoby zdecydowanie za dużo powiedziane, ale wciąż czuje oddech tych wszystkich, którzy są za plecami, tych wszystkich, którzy są w strefie spadkowej Premier League. 6 punktów przewagi nad strefą spadkową, więc jest to położenie względnie spokojne, ale jednak wciąż nie można być niczego pewnym, dlatego BRIGHTON będzie na pewno mega zdeterminowane, żeby ugrać punkty z Manchesterem. No a to drużyna, która potrafi zdobywać punkty w meczach z bardziej renomowanymi rywalami. No, przypomnijmy chociażby jesienne zwycięstwo BRIGHTON z Tottenhamem 3-0. To duża sprawa. Także po restarcie Premier League od razu na pierwszy ogień dostali na własnym stadionie Arsenal. No i pokonali ten Arsenal. No, oczywiście inną sprawą jest to, czy dzisiaj pokonanie Arsenalu cokolwiek znaczy. Natomiast jest to coś, jest to pewien powód do dumy ekipy z BRIGHTON, to oczywiste. W meczach u siebie zaliczyli chociażby też remis 1-1 z Chelsea, więc dają sobie radę w tych spotkaniach, dlatego wydaje mi się, że strzelą gola. A jeżeli BRIGHTON strzeli gola, to także pewnie Manchester strzeli gola, więc polecam typ obie drużyny strzelą bramkę w tym spotkaniu. W meczach u siebie BRIGHTON strzeliło gola w 11 spotkaniach, a rozgrywało ich 15, więc w większości meczów ta sztuka udawała się piłkarzom BRIGHTON. O sile ofensywnej Manchesteru nie muszę zbyt dużo mówić. W poprzednim meczu Martial pokazał, że jest w bardzo dobrej formie. Ten środek pola Pogba i Fernandes, no to jest potencjalnie jeden z najlepszych środków pola na świecie, więc pewnie stworzą sobie wiele sytuacji, dlatego BTS, obie drużyny strzelą bramkę, to jest typ ode mnie na to spotkanie. Zapraszam Was do dalszej zabawy ze znanetypy.pl.